Już na pierwszych metrach była niepewność, nie wiedziałam, czy dam radę, bo na przykład startowaliśmy wczoraj w sztafecie i zdobyliśmy złoto. Startowałam też również w skoku w dal, gdzie zajęłam 6. miejsce i po tych dwóch dniach jednak nie ma tej siły w nogach, ale i tak jestem tak szczęśliwa, że dobiegłam i jestem pierwsza, już w końcu się odkułam, bo nie wiem, czy niektórzy wiedzą, przez 2 lata zaliczałam na finał B na hali i w końcu mogłam udowodnić, że to, co było na hali, było błędem, byłam nieprzygotowana i w końcu się odkułam. Płotki to moja najmocniejsza konkurencja, jak to moja mama nazywa, jest koronną konkurencją. I tak naprawdę ja jestem takim trochę sportowym świrem, bo za co się nie wezmę, to wszystko umiem. Czy piłkę do siatkówki, czy gdzieś tam gramy w piłkę ręczną, to wszystko potrafię. Reprezentowałam też drużynę. Teraz się przeniosłam do Wisły Puław i dziękuję moim trenerom, dziękuję mojemu trenerowi <laughs> Andrzeju Saczkowi za to, że mi pomagał wczoraj na rozbiegu skoków w dal. Dziękuję Sławomirowi Muratowi za to, że dzisiaj mnie wspierał. Wspierał mnie na treningach w ciężkich chwilach, jak przyszłam. To były naprawdę ciężkie chwile i dziękuję moim rodzicom, wszystkim, którzy mnie wspierali. To jest najważniejsze. Na pewno będę biegać dalej płotki. Taki jest plan. Zobaczymy, co będzie ze skokiem w dal, bo to nie jest moja najmocniejsza strona, mimo że w Bełchatowie miałam medal, ale gdzieś w skoku w dal myślę, że też będę coś się bawić i zobaczymy, czy wystartuję. To wszystko czas pokaże. Zaczęłam od klasy siatkarskiej w podstawówce. Później na takich biegach ulicznych typu Koziołki w Kędzierzynie-Koźlu znalazł mnie trener Bukowski. Stwierdził, że jestem nieoszlifowanym diamentem i wziął mnie, przygarnął pod swoje skrzydła. Potem zrobił to pan trener Saczko, który mnie doprowadził do rekordu Polski. No i teraz na kwarantannie zadzwonili do mnie z Wisły Puławy i jestem tutaj i się rozwijam.